Kongres Polskie Porty dwa tysiące trzydzieści w naszym studiu gospodarka morska kropka p l. Witamy panią Dominikę Milion, dyrektora do spraw zrównoważonego, zrównoważonego rozwoju w Baltic Hubie.
Dzień dobry. Tak.
E, ale zacznijmy od czegoś innego. Przed nami stoi latarnia gospodarki morskiej przyznana za inwestycje, za inwestycje, o której dzisiaj sporo się mówiło, wczoraj się trochę też mówiło. T trzy. E, to jest chyba spora zmiana dla Baltic Hubu, prawda?
Spora zmiana, ale bardzo wpisująca się z kolei w tą niebieską, niebieską gospodarkę. T trójka, czyli nasza najnowsza inwestycja, już biorąca pod uwagę zarówno przeciwdziałanie klimatowi podczas, zmianom klimatu, przepraszam, podczas, podczas budowy i odpowiednie metody całej, całej budowy, użytych materiałów, ale to, co najważniejsze i to, co tu i teraz, czyli automatyczne suwnice, redukcja śladu węglowego dzięki, dzięki temu.
Mhm.
Także jak najbardziej wpisująca się w to, o czym, o czym chcemy rozmawiać.
No właśnie, mamy na, na tapecie niebieską gospodarkę, zrównoważony rozwój w portach. Ja mam wrażenie, że co port, co terminal, to inna definicja tej niebieskiej gospodarki, ale to, to ma sens, ponieważ każdy port jest położony w innym miejscu, każdy ma swoje uwarunkowania środowiskowe, społeczne, geograficzne.
Tak.
Jak to wygląda w Baltic Hubie? Jak wy definiujecie tę niebieską gospodarkę?
Trochę myślę już teraz też dwutorowo.
Mhm.
Kiedyś bardziej były to dla nas właśnie te zielone inwestycje i, i zrównoważony rozwój, ale teraz już odkąd wypuściliśmy, opracowaliśmy naszą pierwszą strategię E S G, również ta gospodarka obiegu zamkniętego, czyli to takie no mądre myślenie o odpadach i co można z nimi, z nimi zrobić, ale ta może główna, główna część, czyli zielone inwestycje i redukcja no głównie śladu węglowego, bo my bardzo mocno na podstawie rozmów z interesariuszami no skupiamy się na tych najważniejszych elementach.
Mhm.
Wiadomo, że local content i, i zamawianie tutaj od, od lokalnych dostawców to jest bardzo istotna rzecz, ale nasz główny wpływ na, na środowisko no to są emisje, zarówno hałasu, jak i emisje do środowiska z, ze sprzętów, który, którego używamy na terenie terminala.
Mhm.
T trójka to są wszystko elektryczne suwnice, ale no na terminalu T jeden, czyli na tym naj, najstarszym, wciąż mamy suwnice, które są zasilane dieslem i wciąż cała flota sprzętów tych poruszających się po terminalu, nazywanych przez nas ciągnikami, to jest flota cały czas sprzętu zasilanego dieslem.
Mhm.
No i nasze, że tak powiem, działania dążące do tego, żeby te emisje były mniejsze, skupiają się tutaj na paliwach, na paliwach alternatywnych, testy H V O, które, które przeprowadzamy, a także testy ciągników elektrycznych, bo to są póki co te dwa, że tak powiem, rodzaje sprzętów, które, które sprawdzamy.
bo decyzje już będziemy musieli niedługo podejmować, w którym kierunku idziemy.
No właśnie, czyli zatem zbliża się elektryfikacja tej starszej części Baltic Hubu? Czy jednak bardziej prawdopodobne jest to kombinowanie z paliwami? Te paliwa to też jest kontrowersyjny temat, bo nie wiadomo, w którą, w którym kierunku rynek pójdzie, nie wiadomo, do czego się tak naprawdę dostosują producenci, więc to jest trudne.
Tak.
Tak na taki brutalnie mówiąc chłopski rozum wydaje się, że ta elektryfikacja jest łatwiejsza.
Tak. Mhm. Łatwiejsza, ale też nie jest taka łatwa, jakby się mogło wydawać.
Mhm.
Owszem, technologie już są. To nie jest tak jak kilka lat temu, gdzie żeśmy o tym myśleli, zastanawiali się, co z tym zrobić. Faktycznie teraz te ciągniki elektryczne już wielu producentów posiada. One sobie naprawdę dobrze dają radę. No nie ma już takich zim, prawdziwych zim, ale myśmy też testy przeprowadzali w takim okresie zimowym, bo to jest dosyć ważne, tak? Jak one się będą sprawdzały, gdzie będzie, będzie zimniej, jak one długo będą w stanie pracować na jednym ładowaniu i tego typu rzeczy. Ale to, co, co, dlaczego to nie jest łatwe, bo to są ogromne nakłady finansowe, to są ogromne inwestycje w same sprzęty, ale też w infrastrukturę. A co bardzo ważne, no w sieci musi być zielona energia, a, a także musi być odpowiednia, odpowiednia ilość, znaczy jakby dostępna ta energia jako taka, tak?
No właśnie.
My, my jako, jako, jako terminal, mając tyle sprzętów elektrycznych, naprawdę zużywamy bardzo dużo energii. I jeszcze dokładając kolejnych sprzętów elektrycznych, no musimy być pewni, że po prostu będziemy mieli odpowiednią moc, żeby móc to wykorzystywać. A jeśli chodzi o inne możliwości, to wspomniane przede, przeze mnie H V O, no wydawałoby się, że takie paliwo naprawdę nisko, znaczy nie to, żeby się wydawało, ono jest naprawdę nisko, niskoemisyjne, jednak no nie jest dostępne. Jest, jest, jest trudno dostać się na rynku, ono jest też droższe, ale zastosowanie H V O nie wymaga nakładów w infrastrukturę, czy nie wymaga w naszym przypadku wymiany floty. My jesteśmy w stanie na dzień dzisiejszy do wszystkich naszych sprzętów już stosować H V O, czyli po prostu z dnia na dzień przejść na to alternatywne paliwo, no ale no jest problem, na razie póki co przywozimy je wiele kilometrów, bo to są testy, więc jest, nie jest potrzebna jakby duża ilość, no ale wydaje mi się, że elektryfikacja jest bardziej roz, roz, rozważana z tego, z tego względu, że, że dostępność wydawałoby się sprzętów jest łatwiejsza, ale według mnie no H V O byłoby łatwiejsze, gdyby było samo w sobie dostępne też tak od ręki.
Mhm. No i teraz tak, T trzy jest odhaczone. Dzieje się T pięć. T pięć, które będzie wykorzystywane jako baza instalacyjna dla morskiej energetyki wiatrowej, które ma wytwarzać zieloną energię.
Tak. Tak. Zieloną energię.
Więc z jednej strony wypadałoby, żeby terminal sam był zielony, prawda, żeby ten cały łańcuch wytwarzania tej energii był jak najbardziej zielony, a z drugiej strony, czy jest jakaś możliwość, nie wiem, nawiązania porozumienia chociażby z P G E Baltiką, która będzie deweloperem która będzie dzierżawcą i deweloperem morskiej farmy wiatrowej, żeby pozyskać od nich tę zieloną energię, na przykład na zasilanie terminalu?
Dokładnie. Z tego, co ja się orientuję, to jest tak, że, że w pierwszej kolejności to jest jednak zasilenie naszej polskiej sieci, tak?
Mhm.
Czyli w pierwszej, w pierwszej kolejności, ale tu nie do końca chcę się wypowiadać, bo, bo, bo nie jestem pewna, czy tak jest na pewno, ale wydaje mi się, że to w pierwszej kolejności idzie po prostu do naszej narodowej, narodowej sieci i zasilenie, zasilenie tutaj, a nie do, a nie do prywatnych, dokładnie, a nie do prywatnych, do prywatnych odbiorców.
No tak, nie, nie kładziemy osobnego kabla do, do Baltic Hubu.
Ale ja naprawdę, słuchając też wszystkich tych wypowiedzi, panelów i, i, paneli i wczoraj, i dzisiaj, no tak sobie myślę, że mamy coraz większe szanse na dostępność tej zielonej energii, tak przysłowiowo po prostu w naszych, w naszych gniazdkach, tak? Że to nie będzie tylko tak, że czy gwarancje pochodzenia, czy, czy, czy korzystanie z tego naprawdę do małej, małej ilości zielonej energii w naszym miksie energetycznym, że, że idzie to w, dobry, w dobrym kierunku, więc faktycznie i myślę, że te wszystkie działania i te piątka, która, która no już, że tak powiem, tuż, tuż, to wszystko sprawi, że, że naprawdę te wszystkie inwestycje, elektryfikacje, czy chociażby wymogi prawa, które przed nami i udostępnienie zasilania z lądu statkom, i tu kolejne wymogi, aby, aby ta energia była dostępna i, i żeby była zielona, no to idzie wszystko w dobrym kierunku, ale no jeszcze trochę musimy na to poczekać. Znaczy nie czekać, trzeba robić, <laughs> ale...
Trzeba robić. Właśnie, to jest bardzo obszerny temat i na pewno dużo pracy przed Panią, przed wszystkimi portami i terminalami.
Tak.
Tymczasem dziękujemy bardzo.
Dziękuję ślicznie.